Cześć siemanko wszystkim, z tej strony Febus i na kolejnym odcinku z FIFA World. Jak widzicie, zagrałem już kolejne dwa mecze, były one nagrane. Program, którym nagrywał, nagrywam, niestety dziwnie zlagował. Nagrywał, nagrał film, ale potem te pliki nie chciały się odtworzyć, nie wiem dlaczego. Teraz odinstalowałem, zainstalowałem go od nowa, teraz działa już normalnie. Mam nadzieję, że ten odcinek wejdzie już normalnie i przejdę już do kolejnej ligi, czyli do ósmej. Na elicie otworzyłem jedną złotą, jedną srebrną paczkę. Był po naprawdę ciekawym meczu, który naprawdę żałuję, że nie mogłem pokazać. No, działo się tam naprawdę wiele. Ale trudno, nie mogę wam, nie mogę wam tej, tego niestety pokazać. No, pliki się naprawdę nie, nie potrafiły zrenderować. A teraz przejdźmy już do mojego składu. Nie trafiłem także aż takich dobrych zbytnio zawodników. Trafiłem, właśnie zmieniłem formację na cztery trzy trzy. Zmieniłem tutaj tego lewego skrzydłowego. Trafiłem także jego. Nic poza tym. Zobaczymy. Niestety nie potrafię wymienić jego nazwiska. No, tu jest potwierdzenie dlaczego. Jak widzicie, zdobył już jedną bramkę, zdobył także jedną asystę. Naprawdę dobry debiut z jego strony. A teraz przejdźmy już do kolejnego spotkania, mam nadzieję, że zwycięskiego i mistrzowskiego do dziewiątej ligi. Teraz akcja Benteke. Benteke, słupek, a i drugi. Koniec pierwszej połowy, jak na razie zero do zera. Prowadzimy jednak grę, mam nadzieję, że uda mi się wygrać to spotkanie. No patrzę słupek, Benteke jest naprawdę groźny. Teraz statystyki. No widać, że prowadziłem tylko jeden strzał celny, co Martin ma, on ma więcej posiadania piłki. Mam nadzieję, że poprawię sobie statystyki i uda mi się zgarnąć trzy punkty w tym spotkaniu. Postanowiłem także, że zmienię paru zawodników w pomocy. I to jak na razie jedna zmiana. O, przeciwnik opuścił mecz, więc zagramy jeszcze jeden mecz. No, przez ten odcinek, który no, nie nastąpił. Mamy i tak jeszcze sześć meczów. Dlatego w tym odcinku będzie wyjątkowo trzy mecze. Więc mamy kolejnego przeciwnika. Zobaczymy, jak prezentuje się jego skład. Ma skład rzadkich zawodników, jedynie środkowego, środkowych obrońców i bramkarza ma srebrnych. No, mam nadzieję, że uda mi się go pokonać. Nie jest on z, z tym, tym składem zbytnio wymagający. Jednak statystyki też ma niezbyt zadowalające, ma dziewięć przegranych i siedem wygranych, w tym cztery remisy.
Mam nadzieję, że uda mi się z nim wygrać. Pewnie. Tak więc przejdźmy już do kolejnego spotkania. Teraz pięknie już na początku spotkania wyrywa się Farfan. Jest tam Daniel Carrico. Piłka mija słupek. Teraz piękna piłka do Moralesa. Morales do Daniela Carrico. A ten za lekko bramkarz wybija piłkę, która leciała już na pustą bramkę. Akcja naszego przeciwnika i jeden do zera. trzydziesta piąta minuta. Ja tracę bramkę po naprawdę mocnym błędzie obrony. Strzał Fletcher. Dośrodkowywał, jednak piłka zbyt lekko poszła do szazera. Koniec pierwszej połowy. Jak na razie przegrywamy jeden do zera. Nie wiem, co tu się dzieje w tym meczu, naprawdę obrona gra jakoś słabo. Nie wiem, czy to te zmiany w pomocy, czy coś. A czy statystyki. Przeciwnik przeważa w meczu. Mam nadzieję, że zmieni się to w drugiej połowie. Teraz akcja dla zespołu. Morales na skrzydle. Morales tam, Benteke! Gol! Remis, pięćdziesiąta dziewiąta minuta. I Benteke doprowadza oczywiście główką, jak to na siebie wypada. Strzela bramkę na remis. Piękny strzał, idealnie przy słupku. I walczy teraz o wygraną. Teraz dośrodkowanie Benteke. Benteke dwa jeden. osiemdziesiąta pierwsza minuta i prowadzimy dwa do jednego po naprawdę już przegranym meczu w pierwszej połowie. Naprawdę przeciwnik prowadził grę. Jednak to my teraz wygrywamy i już parę minut do końca. Mam nadzieję, że uda mi się utrzymać to prowadzenie, a może nawet powiększyć. Koniec spotkania. Wygramy naprawdę trudne spotkanie. Przechodzimy do ósmej ligi. Mam nadzieję, że trafimy teraz naprawdę dobrego gracza do wzmocnienia naszego składu. I zobaczmy, co wypadnie nam w tej dzisiejszej paczce. Pierwszej, mam nadzieję, że nie ostatniej w tym odcinku. W tej paczce wypada, uwaga, Peter Czech. No to mamy już naprawdę bramkarza z do, naprawdę dobrego zdarzenia. On chyba już zawita w naszym składzie na dobre, bo wątpię, żebyśmy kogoś lepszego trafili. Peter Czech jest naprawdę dobrze. Znaczy, kto jeszcze mamy Gaetana i Gomiza.
I raczej tylko Petr Cech zawita w naszym składzie. Piękna paczka, naprawdę udana. No i widzimy się już za chwilę po naprawdę dobrej paczce w moim składzie. I tak oto prezentuje się skład po tej paczce. Oczywiście jest nasz nowy traf Petr Cech na bramce. Zmieniłem także formację cztery trzy dwa jeden, ponieważ gra mi się lepiej, lepiej składa akcje, lepiej także gra się w obronie. Teraz przejdźmy już do kolejnego spotkania, mam nadzieję, że zwycięskiego, a po nim otworzę nie mniej ciekawą niż poprzednią paczkę, w której trafię naprawdę ciekawego zawodnika i po-, może zacznę już składać składy lig, czy także krajów. Tak więc zapraszam już do kolejnego spotkania. Mamy już kolejnego przeciwnika, stroje Barcy i Realu, no, zagrają naprzeciwko siebie, zobaczmy jego skład. Skład w górnej części, w ofensywnej części, części z ligi rosyjskiej, w defensywie bardziej mieszany, środkowi pomocnicy to obrońcy, środkowi obrońcy to zawodnicy Borussii Dortmund, ma lewej mamy Fabio Coentrao, na lewej Vlara oraz a na bramce mamy Carrasso, bramkarza Bordeaux. Ma tyle samo wygranych czy przegranych, ma sześć remisów i mam nadzieję, że teraz jego forma będzie gorsza po tym meczu, ponieważ mam nadzieję, że uda mi się z nim wygrać. Tak więc przejdźmy już do tego spotkania. Teraz akcja naszego zespołu. Dośrodkowanie jest tam Benteke, ale jednak piłka nie dochodzi do naszego napastnika, ale to jeszcze nie koniec. Daniel Carrico, Carrico w polu karnym. Carrico traci. Akcja naszego zespołu, lewy obrońca jest już w polu karnym. Strzał jednak broni bramkarz, ale to jeszcze nie koniec. Nie koniec jednak. Teraz Kłocze. Dośrodkowanie jest tam Farfan, chciał nożyce. Nie trafi piłkę. Teraz Benteke. Farfan. Farfan wychodzi na sytuację sam na sam i strzela bramkę, czterdziesta piąta minuta. Bramka do szatni. Jeremy Farfan, nasz kapitan, strzela bramkę na jeden do zera i to my będziemy w lepszych nastrojach schodzić na drugą połowę. Piękny strzał w sam róg bramki. Bramkarz, bramkarz bez szans, piękna asysta Benteke. No i to już chyba będzie koniec tego, tej pierwszej połowy, która, której aż tak tyle się nie działo, dopiero bramka pod koniec pierwszej połowy, w której właśnie pod koniec działo się już najwięcej. Tak więc koniec jeden zero. Zobaczmy, jak przedstawiają się statystyki tego spotkania. Mam oczywiście trzy strzały, trzy strzały celne, ma więcej posiadania piłki o cztery procent, odbiorów tyle samo, on ma jedną żółtą kartkę. Tak więc przejdźmy już do kolejnej połowy tego spotkania. Wejdźmy w tą piłkę. To jest Rusek. No jak? Dobrze. Knocze pięknie. Wybija. A nasz przeciwnik myli się, wybija za linię końcową boiska.
Daniel Carrick do Benteke, ten na skrzydło, to Czekwacze. On biegnie wzdłuż boiska. Będzie dośrodkowanie. Jest tam Benteke. Benteke jednak nie wchodzi dobrze w tą piłkę. Akcja naszego przeciwnika. Deny, kontuzja. To jest dla nas, bo mogłaby to być naprawdę groźna sytuacja ze strony naszego przeciwnika. Teraz Czekłacze. Będzie dośrodkowanie. Wybija jednak obrońca na rzut rożny. To będzie prawdopodobnie ostatnia szansa lub jedna z ostatnich szans do zdobycia bramki. Jest tam Sané. Jednak niedobrze wchodzi on dobrze w piłkę. Jednak jest tam Morales. Piękny strzał. Jednak centymetry obok słupka. Dżuba. Dżuba. To by było naprawdę złe teraz stracić bramkę. Jednak Dżuba. dziewięćdziesiąta minuta. Czy zdążymy jeszcze nadrobić? Czy zdążymy jeszcze strzelić tą zwycięską bramkę? Pierwsza sytuacja, w której mógł się Czech popisać, jednak nie wykorzystał jej. Ale zobaczmy. My się jeszcze nie poddajemy. Jeszcze tam jest Farfan. Nie dojdzie do piłki niestety. To będzie już koniec spotkania. Pierwsze spotkanie w ósmej lidze. Niestety remisujemy tylko z Denisówkiem. I otwieramy tylko srebrną paczkę. Tak więc otwieramy kolejną paczkę. W tej paczce raczej nic nie będzie, ale zobaczmy, może lewy obrońca, który naprawdę przydałby się. Mamy ob- środkowego obrońcę Lechii Gdańsk, Thiago Valente. Mamy Polaka Ćwielonga z drugiej Bundesligi. Także Anglika Warda. Mamy także lewego obrońcę, ale to jednak jest brązowy. Zostawimy raczej tego, co mamy. Inne stroje. A ja już Wam dziękuję za kolejny odcinek. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania moich filmików na moim kanale. Zapraszam także na mój fanpage na Facebooku. A teraz dziękuję Wam za ten odcinek. Nara.